Z Ewangelii według świętego Jana. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótno. Jestem przekonany, że inaczej się nie da doświadczyć zmartwychwstania, tylko wchodząc do wnętrza grobu. Doświadczyć zmartwychwstania to znaczy przeżyć najgłębszą ciemność, przeżyć śmierć. Nie da się odkryć zmartwychwstania, jeżeli się nieustannie żyje karnawałem. Trzeba przejść przez doświadczenie upadku, doświadczenie nędzy, doświadczenie grzechu, doświadczenie lęku. Właściwie trzeba po prostu umrzeć. Kiedy się umrze z Chrystusem, doświadczy się, że moje życie jest nie do uratowania. Wtedy jest nadzieja na odkrycie, że Pan zmartwychwstaje także we mnie, dla mnie i że ja mogę się w tym Jego zmartwychwstaniu zakorzenić. Uczniowie, którzy wchodzą do grobu, odkrywają zmartwychwstanie Chrystusa, bo tylko w ten sposób doświadcza się, że On żyje. Do zobaczenia jutro.